Yy, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jamxm i ze mną znowu jest...
Lajson.
To dzień dobry. Yy, dzisiaj, no to co, dzisiaj zaczynamy sobie yy, kolejne pojedynki między nami.
Cześć. Tak.
Od razu przechodzimy do wyścigów, czy może jakieś tam poprawy w garażach robimy, czy coś?
Mam nadzieję, że teraz ja ci dołożę. Wiesz co, a potrzebujesz coś w garażu zmienić? Bo ja nie za bardzo.
Nie, bo ja ostatnio sobie wygrałem sobie felgi, a ja felgi nie zmieniałem na razie.
Ja nie mam żadnych nowych części.
Dobra, najpierw wyścig sobie przejdziemy.
Najpierw wyścig, tak.
Yy, escape, czy chcesz normalny wyścig?
Definitywnie. Wiesz co, wolę tradycyjną rywalizację.
Dobra. Yy,
Także wybierz coś. Najlepiej na kółka, bo mam teraz dziesięć, dziesięć plus jedno okrążenie dostałem, także wiesz.
ta.
Jak mnie zdenerwujesz, to dołożę ci jedno okrążenie.
Nie bój się, wziąłem.
Właśnie.
Wziąłem sobie sprint.
Nie, nie da się dołożyć. Słuchaj, da się, da się dołożyć więcej jak masz. Bo jest ten, tak jakby ten dodatek plus jedno okrążenie.
No.
Jeżeli jedziemy dwa okrążenia, ja ci dam plus jedno, to jedziemy trzy. I czy mogę dać ci plus jeszcze jedno?
Nie.
Eee, do dupy, bo mi się tak dziesięć okrążeń dołożył nawet.
Ta. Yy, właśnie jak ty na przykład dołożysz to okrążenie, to nikt inny już nie może dokładać.
Aha. Mam nadzieję, że nie było słychać, jak wlewam sobie wody, dolewam.
Yy, słychać było. Dobra.
Dobra, tam się. Nie wszedłem oczywiście w ten przedział, bo się zapatrzyłem. Jeszcze próbowaliśmy sobie ustawić tam komunikację głosową wewnątrz gry.
No.
No i ja przez to przestawiłem sobie to audio, nie?
Mhm.
I teraz mi w ogóle nie działa dźwięk z gry. Trochę przerywa, także wiesz.
No to mi właśnie tak wyciszyło grę, mam nadzieję, że to nikomu nie będzie przeszkadzać.
Nie jest to jak najlepiej. O kurde.
Żadnemu widzowi.
Kurde, wrypałem się pomiędzy, bo zapatrzyłem się na ciebie i wrypałem się pomiędzy ten... Jak są, jest przejazd przez parking i ten przejazd obok, obok parkingu, to ja się wrypałem w to coś, co je oddziela.
No to kierowcy z ciebie nie będzie.
Betonowy murek. No. Czemu nie dać kół, kółek? A mnie denerwuje ten głos, bo teraz tak przerywa. To po tym wyścigu ja sobie ustawię go tak, jak powinien być.
Dobra, a ja przejdę sobie do garażu. Zmienię sobie felgi.
No, no jeszcze w kolejne auto. Kurczę, czemu tak jest? Ja nie, nie jeżdżę najgorzej.
Czekać na ciebie?
Wiesz co, nie, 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 jedź sobie. A co, ty już przyjechałeś?
No ja już jestem w trzydzieści, trzydzieści procent.
Nie, no niemożliwe.
Przyjechałem.
Ja dwadzieścia sześć, no to cztery procent za tobą jestem. To mi tak cholernie przerywa, to jest tak nie, niewygodne.
trzydzieści pięć.
dwadzieścia dziewięć, także odchodzisz mi. Aha, bo ty wjechałeś, ja już wiem, gdzie są... Ty byłeś akurat na tych zakrętach pewnie.
<gasps> W złe miejsce pojechałem, złym, złym torem, ale dobra. Jest dobrze.
Tak jest dobrze i tak mnie wyprzedzisz.
Mhm.
Dobra, przejadę, przejadę tu może przez parking.
I, I tak, w następnych odcinkach planujemy y, grać już y, z parą, y, z jedną osobą więcej. Mam nadzieję, że to wypali.
Tak. Tak.
Tak. Tak.
Tak. Tak. Ja dziś mówię tylko tak.
Tak.
Tak. <laughs> Nie, dobra, sucho. Yy, powiem ci tyle, że... Znaczy, tobie, tobie to już mówiłem. Powiem widzom, jaki ty jesteś okropny i bla bla. Ja się chciałem pakować do szkoły, wiecie, no szkoła, tak. A tu do mnie piszesz ty i się pytasz, nagrywamy, no to co? I moja dobroduszność nie pozwala mi odpowiedzieć ci nie.
Ach, ty litościwy jesteś.
Nie litościwy. Ja na tym zarobię miliony. Ludzie przejdą od ciebie do mnie, będą mi wchodzić na filmy, dawać łapki w górę, wiesz.
Ta.
Ja, my to robimy tylko dla kasy z tobą, nie?
Jakiej kasy? Ja to robię dla przyjemności. Jakby, jakbyś się nie zgodził, no to bym sam nagrał, co za problem.
No, no ale my to robimy tylko dla kasy, my was tylko chcemy wyzyskać, my tylko, my tylko chcemy mieć e, dwieście tysięcy widzów, chcemy mieć z was miliony, tak, dokładnie.
Ta.
To, to mówiłem ja.
Dobra, wygrałem wyścig. Dziękuję, dziękuję.
Wiem.
I pięć tysięcy dodatkowo wygrałem. Dobra.
Oczywiście to, co przed, o, oczywiście to, co przed chwilą mówiłem, to była ironia.
Ta, dobra.
Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli.
Yy, dobra, to ty sobie tam coś poreguluj, a ja, ja wskakuję do kryjówki.
Dostałem Juggernauta, czyli chyba Molocha. Nie wiem, jak to jest tłumaczone na polski. Kurczę, jeszcze nie zmieniłem tej wersji.
Mm, dobra, ja sobie zmienię rzeczy.
A ja przez ciebie jestem na bieżąco z patchami, bo zawsze byłem w plecy z patchami.
No widzisz. To chyba dobrze, nie? Co to?
No, of course. Już powinno być ok.
Nie.
Jak nie, jak tak.
A nie, ja mówię na felgi, że brzydko wyglądają.
Cicho. A ja mówię tutaj, co ja ustawiam. W ogóle jakiś tłum się zebrał, ty, przyjechali na moją, moją furę zobaczyć.
Naprawdę jest co.
Ty masz, ty, <laughs> ty masz zmieniony kolor szyb?
Mm, czekaj, zaraz sprawdzę, bo nie pamiętam już nawet, ale chyba... Chyba nie, nie, nie mam.
A ja, ja wygrałem sobie zielone szyby. O, jaki lagi.
Yy, czekaj, to ja sobie naklejkami zmienię, bo to tak trochę wieść jak wiocha. Wygląda, wyglądają te naklejki.
Miałem dosyć fajną, bo ja sobie tak naklejkę dałem. E, tak ją przeskalowałem, że ona wygląda, że jest przez całe auto takie jakby rysy, wiesz?
No to wiem, wiem.
Jakby wziął...
Yy,
Z tyłu to fajnie wygląda, może z przodu nie wygląda ciekawie, bo są cztery pasy z boku i po dwa z... Po cztery pasy z przodu, cztery pasy z przodu i dwa po, po dwa z boków, o. Tak, plączę się, tak.
yy, czekaj, to ja sobie tutaj jeszcze... A, i dziesiąty poziom, to nie dam rady jeszcze. Yy, ale to zaraz, za niedługo będzie. Ten dziesiąty. No, a co by to zrobić?
Ogólnie y, tutaj powiem wam taką ciekawostkę, że mm, nasze kanały, nasze kanały bardzo się rozwijają.
No, olśnij nas. No.
Jeżeli ktoś z was jeszcze ich nie subskrybuje, no to
Zapraszamy.
dokładnie.
Yy, czekaj, to...
To u Jamix, u Jamixema nie, pojawia się Inversion i, i ten Need for Speed. U mnie się zaraz pojawia Sleeping Dogs i Happy Wheels.
No.
Także widzicie, nie konkurujemy ze sobą, tylko raczej pracujemy w symbiozie.
Tak, dokładnie.
Jeżeli jeden kręci jedną grę, po prostu uważamy, że nie ma sensu.
No daj spokój z tym, chyba każdy wie, co to jest symbioza.
No, ale chodzi mi o to, że jeżeli wiesz, jeden kręci jedną grę, to nie ma sensu, żebym ja też kręcił tego Need for Speeda ze swojej perspektywy, tak jak to miało być miejsce na początku.
No wiem właśnie.
Kwestia to jest, pierwsza kwestia, że jestem leniem i mi się nie chce. Także <laughs> dużo prościej jest mi po prostu wejść w tą grę i iść posiedzieć pół godziny niż później trzy godziny przy montażu tego i renderu i przy całym tym ym, całą tą robotą.
Mhm.
A druga sprawa to jest to, że po prostu właśnie nie ma sensu, bo, bo tak naprawdę kto jest widzem twoim, obejrzy to u ciebie, kto jest widzem moim, obejrzy u mnie i tak naprawdę moi widzowie nie pójdą do ciebie zobaczyć, jak ja u ciebie się prezentuję, a twoi, jeżeli kiedyś ja, ty będziesz u mnie gościnnie, nie przyjdą do mnie, żeby zobaczyć, jak ty się prezentujesz u mnie, nie?
No właśnie.
Także to jest naprawdę fajna opcja.
Mm.
I już tam zrobiłeś wszystko, bo ja sobie tak pędzę od prawej do lewej, od lewej do prawej.
No ja już tak ogarnąłem sobie, ogarnąłem sobie.
Tak, to może teraz jakaś ucieczka?
Ucieczka? Dobra, dobra, spoko. Już tylko wyjdę z garażu.
Ja zobaczę, jak się moja fura prezentuje. Jak wjechałem driftem. O, mam szybę rozwaloną z przodu.
No, bo ja sobie tak bardziej ogarnąłem już samochód. Y...
Tak, to weź tam ogarnij tak jak powinno być, także zaczynamy zaraz wyścig, nie? Ja mam molocha, także będzie fajnie.
Oj, zapomniałem, żeby znowu ustawić nitro, ale nitro mi się nie przyda, mam, mam taką nadzieję. Dobra.
Nie, nie, nitro, wiesz co, nitro jest ogólnie. O, uważam, że dużo przydatniejsza jest katapulta.
No. Y...
Wolniej, dużo wolniej e, przyspiesza.
A. No.
Znaczy, może, może nie dużo wolniej, przyspiesza wolniej, ale e, dużo dłużej trwa.
Mhm.
Akcept. Akceptuję i ready, readyuję.
Czekaj, bo ja wchodzę. Gotowość.
Powiem ci, że ostatnio oglądałem ten nasz odcinek, e, który na, nagraliśmy.
No. No.
Znaczy nagrałeś ty. Ja użyczyłem komentarza również. E, I wyszedł on dosyć ciekawie, tylko mnie tak słabiej słychać to, co ci mówiłem, trzeba, ja trochę głośniej staram się mówić. Jeszcze w poniedziałek, znaczy w poniedziałek, znaczy dzisiaj zamówiłem mikro, dzisiaj jest niedziela, ale wy to zobaczycie pewnie później. Także pewnie następny odcinek będziecie już słyszeli przy moim nowym mikrofonie, także powinien on być powinien głośniejszy.
Mhm.
Także, także nie będzie takiego problemu. Też teraz możecie słyszeć drobne szumy ode mnie przez Skype'a, e, przez TeamSpeaka, bo tam nie mam jak odszumić, a, a jest z tym dużo roboty, jeżeli chce się odszumiać dwie ścieżki, to jeszcze tutaj są połączone.
Dispatch fifty-six code. Uh, trying to close on uh, some racing vehicles.
Także wtedy ja, ja nie będę miał szumów i tylko ty swoje będziesz odszumiał, nie?
Start uh, clearing cover just in case.
Także to jest dla, dla ciebie też wygodne.
Yy, czekaj, bo ciebie tutaj przyszumia, to ty jedź, a ja sobie tutaj gdzieś ustawię
That's a roger. Go ahead.
These guys are fleeing.
sobie, przestawię sobie rzeczy, nie?
Uh, we're code three.
Ja jadę.
Driver, uh, driver's gone in, uh, head on into the
Czekaj.
Blokadę.
block.
No jedź, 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 jedź.
W barykadę. W barykadę.
Yy, dobra.
Kurde.
Kurde, czemu nie mam escape? No dobra, jest escape. Yy, audio. Yy, czekaj.
Co się nie śpiesz, ja sobie jadę tak powoli.
Dobrze, nie śpisz się.
Także wiesz, jadę sobie, bo jadę.
Yy, dobra. Mam nadzieję, że...
Jest fajnie.
Aha!
Fuck, przepchał mnie nie tak jak powinienem jechać.
Dobra, wykręciłem się, wykręciłem, jest dobrze.
Powiem ci tyle.
No.
Ta? Lol. Powiem ci tyle, że ja sobie siedzę niedaleko ciepłego
Update when you can out there. Haven't heard anything for a while.
No kurde, nadal cię słabo,
grzejniczka, pijąc.
Still, we still got visual contact.
słabo przez ten, przez, roz, przez rozmowę tego policji słabo cię słychać, ale czekaj, to zaraz się ustawi.
Nothing, uh, nothing new to report. No, no, no. This, he's not stopping. Let's try this again.
Mówię, bo ci nie do końca słyszałem, bo mi przerwało na ciebie chwilę.
No mnie też ciebie na chwilę przerwało, tak właśnie teraz stuknęło coś.
Przerwało.
Okay, uh, uh stand by.
Aha, aha, no, no bo mi toś tam mikro ten stuka.
Got another one going up ahead.
No dlatego zmieniam, nie? To coś mówię. Kurde, słów, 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 gdzie jest słów? O kurde, kurde.
No.
Zwód! Jest.
This is a three eight. Here to assist.
Widzę, że ty tam kawałek za mną jesteś.
I can see you.
Ale tutaj tak, wiesz, staram się trochę wolniej dojeżdżać do tych zakrętów, bo i tak zdążymy dojechać do końca.
It's a thirty-six Crescent here. Uh, I'm on scene. Stand by for instructions.
Mhm.
Nie widzę sensu.
Spokojnie wszystko.
Pursuit going that direction. You're about to run him into our roadblock.
Mm, znowu nie, nie włączyłem stopera, nie wiem jak ty.
He got by us. Uh, let's get another block set up A S A P.
Załączyłeś stoper?
Yy, nie.
Jakby co, ja jadę stale sześćdziesiąt na godzinę.
Spoko, ja już cię gonię.
Dobra, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Widzisz właśnie, że, że, że tutaj mnie doganiasz. Ja sobie tutaj tak...
Mhm, dobra. Co to było?
Kurde! O! Dobra, przebiłem się. Uważaj, bo tam może być niezła jadka, jak będziesz chciał przejechać. Dobra, jadę górą.
They've already started another one.
Yy...
You should see it any second.
Wiesz co, ja już cisnę, docisnąłem sobie pedał gazu na maksa.
Jezu! Ale nade mną policja tak fajnie przeleciała.
He is not dropping. I think I got a pit him.
Wow, wow, wow.
Dispatch, I need more P Cs out here.
Dobra.
Dobra, jestem koło ciebie.
Tam trochę ci rozbiłem ją.
Um, every available unit on this one.
Przejechałeś, przejechałeś.
ASAP.
A, jesteś, dobra. Teraz mnie wyprzedzasz, bo ja,
A, za
Uh, I'm in the
wiesz, ja później zacząłem
szeroko.
area. I'll head up that way.
przyspieszać. No.
LOL.
Jak go odepchnęło. Widziałeś to?
All uh, units be advised, we got a roadblock ahead of the pursuit.
Wiesz co, ja ci czyszczę prawą. Także prawa będzie czysta. Bo ja tu trochę tak wy wyrzucam, żebyś mógł przejechać też.
Dobra, dobra, jadę, gonię, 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 gonię.
To goń. Jakby co, ja mam ten, mam... Yy... Ło!
<laughs> LOL.
Widziałeś to?
LOL, co to było?
Ja pierdzielę, jeszcze nigdy w tej grze nie udało mi się dachować.
Mi się udało,
I to w ten dziwny
I'm
ale to z...
sposób.
gonna ram him.
na wyścigach, a nie na takim
Get out of the way.
Znaczy, no.
czymś.
No takim czymś to jeszcze w taki sposób, nie?
He's running a block. I can't get past him.
Ja nie zrobiłem takiego typowego dachowania.
Nie, bo ty wyhamowałeś na, su na suwie i ja jeszcze cię od tyłu rąbnąłem.
No i wtedy nie podbiłeś, nie?
No.
Jestem trochę z tyłu.
Uh, dispatch,
Mhm.
Także jakbyś mógł to trochę, trochę na, na sekundkę zwolni.
uh, give me every unit you got. Clear the roads. This guy's dangerous.
Czy zwolni, po prostu nie grzej, wiesz.
Uh, we got a roadblock ready to go. Bring him in.
Dobra, sto pięćdziesiąt jadę.
I'm losing this guy.
No, ja dziewięćdziesiąt, bo ja wjechałem w takie załuki, że...
Uh, I can't keep up.
Mhm. Mhm.
Gdzie ty sto pięćdziesiąt jechałeś, ty? Jak ty, jakie ty masz przyspieszenie? Jeszcze w, blocha, w blokadę wjechałem.
Co za...
Fajnie.
Dobra, zwolniłem do stówki.
Dobra.
I'm gonna, uh, I'm gonna ram him. Get out of the way.
Zaraz ci powiem, kiedy możesz już cisnąć pedał gazu na maksa.
Yeah, he's getting away. He's getting away. Request new ten seventy-three.
Dobra, sto pięćdziesiąt,
Czy jeszcze
By for twenty on
sto pięćdziesiąt.
nie, jeszcze nie,
that.
Uważaj, bo suwy jadą, co nie?
jeszcze nie.
Right, I'm getting another one up ahead.
Dobra.
Just wait for it.
Dobra, wciskaj.
Dobra, jadę.
Zbiłem go trochę stopu, z tropu, że tak to nazwę.
Down now. Go.
Kurde!
That's it.
Myślałem, że mnie bardziej przyciśnie.
Don't let him slip through.
Dawaj, ciśnij, ciśnij.
Dobra, jadę, jadę, nie bój się.
Uh, he's still mobile. I'm on him.
A, zsuwają mnie.
Czemu mi nie zadziałał?
No good, no good. Uh, okay, I need you, I need you to get out of my way.
Wcisnąłem.
Lajson.
Uh, I'm gonna try and spin him.
Co się zwaliło?
I can't find a way around him.
Ale nie działa mi chyba, coś mi się z padem przestawiło.
Yy, czekaj, które to było? Dwa.
O.
Nie, nie mówcie, że jeszcze nie ucieknę.
I...
Watch yourself. ten sixty-seven on the right as you approach.
Milimetry! Dzieliły, dzieliły mnie od złapania.
No i widzisz, i na tym mi działa.
Czemu ty tędy nie jedziesz?
E, wiesz co, przez przypadek, bo...
Uh, I'm gonna ram him.
Fuck.
Get out of the way.
I ty, ty grasz na padzie...
Złapią mnie. Złapią mnie, bo mi przebili opony.
Yy,
Tak, gram na padzie, tylko zmieniłem na chwilę pada na...
ale grasz na padzie od Xboxa, czy od czego grasz?
Tak, od Xboxa.
Eee.
Wygodny, naprawdę wygodny.
Nie wiem, ja ogólnie...
Ej, mam teraz, mam teraz ten? Mam teraz opony? Mam, dobra. Bo nie mam w ogóle napełniania opon, to jest do dupy. A jeszcze zwaliłem, bo chciałem włączyć sobie tego, sobie molocha, a coś mi się zwaliło i nie mam teraz tego na tym, na napadzie, a ostatnio mi się wydawało, że miałem. Klikam, klikam i sobie na, na klawę wszedłem i dlatego pojechałem złą trasą i później się jeszcze wpierdzieliłem w kolczatkę.
Hang on, hang on. Yeah, I got units ahead. Starting up another one right now.
Bo mi akurat moloch wygasł przed samym tym, przed samym końcem.
Dobra, jesteśmy. I fajnie podrzuciło.
Boom!
All right, suspects in custody.
Mhm.
Dupłem cię w bok.
Cover units. Let's let's slow it down now.
Jaką rzadko spotykaną część wygrałeś?
Eee, skill mod.
A.
Rampage.
Na, na co?
Skilla dostałem. Skilla dostałem, Rampage. Nie wiem, dokładnie nie ogarniam tych skilli.
Dobra, yy, gramy? Jeszcze jeden mecz, yy, jeszcze jeden wyścig.
Tak, tak.
Kółeczko.
Kółeczko. O, kółeczko. Tak.
Yy, dobra. Yy, nie to, nie to, nie to, nie to.
Tylko nie wiem, czy to mam wybrane.
Yy, prywatny. Ja zawsze jestem teraz przy, przyzwyczajony jestem do tego, żeby dawać te. Yy, dawać yy, wieloosobowy.
No.
dwanaście kilometrów przed nami.
Ready. Jakie dwanaście, czternaście?
Mi pisze dwanaście.
Mhm. siedem mil. Ja myślałem, że do siedem to jedno okrążenie, dlatego mi to się nie pasowało.
Debil. <laughs>
No to je-, no to osiemnaście se przejedziemy może.
Ponad dwadzieścia cztery razem. Jeśli licząc to, że kółko ma dwanaście kilometrów.
<laughs> Nie, jedno kółko ma sześć. To pokazuje łączną. W ogóle ej, gazu mi nie wcisnęła, ja się dziwię czemu ten, czemu mi gazu nie dodaje. Fajnie, jeszcze nie mam chyba... No oczywiście, że nie mam. A nie, dobra, chyba mam.
Co masz?
Co to jest? Trójeczka. Aha, to jest tarcza. Jeszcze musiałem specjalnie do tego dać rękę na klawiaturę. Na chwilę ten z...
Hamujesz czy co?
Czemu ty jedziesz y, z tarczą?
Bo mi się się... No bo myślałem, że to jest dodanie jednego kółka, no.
Ta, już byś chciał. Oj, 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 oj.
Ta. A, kurde, myślałem, że się nie przebije i nie jechałem, a ty się przebiłeś. Fuck. Wiesz, jakie ja teraz kółka robię przez ciebie?
A z, wjechałem w auto.
No kurde.
I mnie zwolniło.
Widziałem, bo tak dziwnie pojechało.
Bium, zium, ła, było blisko. Mhm.
Czekaj, są w tej grze tramwaje?
Nie ma.
Nie ma. Wo, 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 wo. Jadę za tobą, jesteś moim szpiegiem.
Za dużo w Sleeping Dogsa grasz.
Czemu?
Bo już się wczuwasz w szpiega.
Aha, chodzi o odcinek szpiegowanie.
No.
To był jeden tylko taki misja, nie? Ogólnie ostatnio puściłem czterdziestominutowy, znaczy, o, nie wypuściłem jeszcze, błąd. On się pojawi dopiero. czterdziestominutowy odcinek, kumasz to? Z tego piętnaście to jest misja, a reszta to jest zbieranie wszystkich znajdźków.
Kapliczek i tak dalej, nie?
Tak, bo już kapliczki mam wszystkie zebrane. Bo musiałem dob- dobrać chyba cztery. Fuck, nie widziałem, bo wyje... leciałem ten i mi za górką mi wyskoczył. No nic, a nie mam tych, nie, nie mam ustawionych tych, tych na dokładanie kółeczka. W każdym razie, mm, tak jak mówiłem, jeszcze mm, znalazłem jedną tą, jedną statuetkę. Teraz mam zebrane wszystkie statuetki i wszystkie kapliczki. Także fajnie.
Jeszcze ci zostały, nie wiem, zebrałeś te? Yy, skrzynki?
Wiesz co, skrytek nie zbieram. Skrytki uważam za, za niepotrzebne do zebrania.
Nie, bo w skrytkach, w skrytkach tam dostajesz kasę i tam chyba od czasu do czasu ubranie dostaniesz.
Tak, i ubranie... Dzięki ci, chłopie, że mi to zrzuciłeś.
Co?
No to gówno z boku.
Jakie? Co ci zrzuciłem?
No takie coś, co się przejeżdża pod tym, tak, takie pułapki.
Co? A, już wiem, o co ci chodzi.
No. Tak czekałem, kiedy kapniesz się, o co chodzi. Nie wiem, gdzie ty jesteś, w ogóle się nie mam na mapie.
Włącz sobie M.
Pięknie. Tak, szczególnie jak gram na padzie i mam...
A, sorry, przyzwyczajony jestem, że ja, że yy, grasz na klawie.
Jadę, lawiruję pomiędzy samochodami. Ale ty mnie ciśniesz. Ja muszę Silvię wziąć, bo z tego co pamiętam, co prawda to niby ma lepsze ten, ale Silvia z tego co pamiętam fajnie dosyć jeździła.
No, Sylwia swego czasu była najlepsza.
No nie wiem właśnie jak teraz, nie ogarniam tych... Tych, tych, tych... Kurde, źle pojechałem. Widziałem cię przez jakiś czas na mapie, ale i tak wygrasz, bo już niedużo zostało. Bym ci dowalił jedno kółko, ale mówię, nie mam tego ustawionego. No to takie, wiesz... No w pół minuty się nie dogonię.
Nawet mniej. dwadzieścia sekund jakieś. No i się tu ostatnio się wdupcyłem.
Dobra, tyłem wjadę.
Pod samochód.
I efektowna meta. Yeah, modyfikacja umiejętności szału zniszczenia.
Se stoję przed metą.
Yy, dobra.
Kurde, czemu mi... Czemu mi zaliczyło? Przypadkiem ja nie wjechałem na metę.
Yy, co tu? Bierzemy jeszcze raz? Jakiś wyścig?
Hmm, no.
Yy, czy chcesz może...
Congratulations. O, mam przyciemnienie szyb na czarno. Także fajnie, fajnie.
Yy, czy kółeczko, czy chcesz mieć yy, sprinta?
Tyle ci powiem.
No to co chcesz?
Tyle ci powiem.
To już się boję, co to będzie. dwadzieścia osiem kilometrów?
Jak dwadzieścia osiem?
Bo mi pisze dwadzieścia osiem.
A jest, to jest ta sama trasa, co przed chwilą jechaliśmy. Chyba.
A, czyli razem będzie.
Tak, bo to kółka są. Mhm.
Chyba.
Ha. Powiem ci tyle, że ty jesteś strasznie dobrym człowiekiem, gdyż... Gdyż, ponieważ, gdyż... E, odciągasz mnie od robienia... E, u, nau-, nauki mnie odciągasz, od nauki.
A widzisz, bo trzeba robić wcześniej zadania, a nie siedzieć w niej.
Wcześniej to się było na imprezie.
A taka impreza, hard party.
Co prawda rodzinnej. Tak. U cioci na imieninach, tak.
No. U cioci na imienina jest wódka i jest rodzina.
Na imieninach. I dalej nie znam. No oczywiście. Jak ty sobie inaczej wyobrażasz imieniny? Z tym, że to były imieniny babci, ale reszta pasuje. Fuck, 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 fuck. Lol, bieg sobie przez przypadek zrzuciłem.
<laughs> Loser.
No bo nie jestem przyzwyczajony, ja chcę, ja chcę cały czas tym klawiszem, znaczy tym analogiem chcę nie, nie tyle zrzucać bieg, co chcę sobie patrzeć do tyłu. I wiesz, i robię tak jak w Sleeping Dogsach, czyli ciągnę analoga w dół, a wtedy mi zrzuca bieg. Czyli przykładowo z czwórki robi mi się trójka. I wtedy go dusi. Strasznie. Ale bliziutko. Ale ty się tam o bandę ocierasz.
Ja to wchodzę pro profesjonalnie praktycznie.
O, przeleciałem nad, przeleciałem nad dwoma tymi, nad dwoma autami.
Ja też.
Zresztą też. Loser.
Jaki loser. Ty jesteś.
Ła, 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 ła.
No bo sobie skrótem nie pojechałeś. Wow! A kurde.
No widzisz.
Ty je ominąłeś jakimś sposobem. Ej, no bo nie, to jest fakt, że one się generują pierwszemu kierowcy i one się generują... Fuck, jeszcze w dwa wjechałem. One się generują dalej od siebie i, im, i kolejni kierowcy mają gorzej, bo na które, u któregoś padnie kumulacja, że każdy pas jest prawie zajęty.
No.
Tym, tym kolejnym kierowcą jestem ja. Tak wytłumaczam tym, że jestem gorszy.
Widzisz, w tamtym odcinku wygry wygrałeś jeden odcinek, wygrałeś jeden wyścig, a teraz zero.
Ale powiem ci, że... Wiesz co, powiem ci, jeszcze się nie zakończył. Um, ale to jest bardzo możliwe, że wygrasz.
Bardzo.
Powiem ci tyle, że, że, że jeżeli byś wyłączył teraz nagrywanie i byśmy sobie przejechali jeszcze raz to,
No.
to, to bym wygrał.
Ta. Nie wiem czemu.
No. To zaraz zakończysz nagrywanie, to sobie przejedziemy jeszcze jeden.
Nie, ja zmieniam profil.
Nie. Tak, Gallardo, no.
Jaki Gallardo, Murcielago.
Tak, wygram.
A nie, no może bym tam wziął jakiegoś tam, może nie wiem.
Co?
Może bym wziął jakiegoś, może hmm, Lamborghini? Countach.
Myślałem, że ty Gallardo masz.
Nie, Murcielago mam. E, Treasure, Treasure Hunter Edition.
A, to taka, wiesz, jeszcze pro edycja.
Do diamencików. Do diamentów ona jest, że, jest na, y, że ona ma wyświetlone na mapie, gdzie są diamenty, nie?
Co? Ta?
Mhm.
Ale co, z, wygrałeś to w wyścigu, czy ją kupiłeś, czy za realną kasę, czy za kasę w grze?
Kupiłem. Kupiłem za ten, speed boosty.
A to co mówiłeś, że ten, że dostajesz na urodziny kody.
No.
Szczerze powiem ci, że wolę dostać kasę.
Ja szczerze też wolę dostać teraz kasę. O Jezu, jakie kółeczka kręcę.
Dupnę cię.
Aha, przyjechałeś pode mną i jesteś teraz za mną.
A ja, no.
dziesięć tysięcy gotówki. Zbieram na nowe auto.
Z kolejnego skilla dostałem na gotówkę.
No.
Ile masz w ogóle gotówki?
Kończymy odcinek, czy jeszcze jeden jedziemy?
Tak, kończymy. Ile masz gotówki tak ogólnie?
Co?
Ile gotówki masz?
E, pięćdziesiąt tysięcy.
Ja sto jeden.
No bo ja to modyfikowałem moje auto.
Ja zbieram na jakieś kolejne auto.
No też zbiorę, bo to przecież E A teraz...
Lol, czemu ja mogę przepychać auto ruchu ulicznego przez inne auta?
Nie wiem. Nie, bo te...
I ono jedzie sobie przez inne auta.
Teraz tak zrobiło ten... Yy, zrobili wydawcy tej gry, Worlda, zrobili tak, yy, że co dwa tygodnie dają nowe auta do sprzedaży za I G C, nie? No to właśnie ja oszczędzam na jakieś auto fajne.
Aha.
I za co są te... Ile, ile trzeba mieć kasy?
No to różnie jest, za pięćset tysięcy.
I co, i to są jakieś takie niespotykane?
Spotykane, przecież to normalnie dają z, z dealera, z samochodowego dealera.
I co, i oni zdają za, za, za mniejszą liczbę kasy, czy jak?
Za kasę w grze, to możesz je kupić.
Aha, i to, a to są normalne te, które nie da się normalnie kupić, czy jak?
Normalnie dać, yy, kurde, jakby ci to wytłumaczyć, to są te normalnie, co możesz kupić.
Znaczy normalnie w sensie za kasę z gry. No tak, no to czemu oni nie je dają co dwa tygodnie?
Zmień, co dwa tygodnie dodają y, parę aut do kupienia za te właśnie pieniądze.
A, widzisz, no i teraz parę nowych.
No dobra, no to co, kończymy w tym odcinku, nie?
Tak. Bo już się zaczynam jakieś dziwne wywody tworzyć.
No właśnie widzę.
Za dużo tego dobrego.
Dobra. Yy, no to w takim razie co? Komentujcie, subskrybuj, subskrybujcie mój kanał.
I lajkujcie jego filmik za moje kółeczka.
Ta, podobają się wam kółeczka Lajsona? Lajkujcie.
Łapka w górę.
Łapki w górę poprosimy. Dobra, no to co? Trzymajcie się, cześć.
Cześć.